Cześć. W tym filmie wyjaśnię, czy coś Galaxy S dwadzieścia pięć plus ma dwie karty SIM. Tak, ma to. Możesz włożyć pość do dwóch i fizycznych kart SIM lub jedną eSIM i fizyczną kartę SIM albo dwie eSIM i używać ich jednocześnie, więc aby włożyć dwie karty SIM, możesz po prostu otworzyć tę tackę za pomocą otwieracza do tacki na kartę SIM lub jakąkolwiek inną igłę, którą możesz włożyć do tego otworu. Następnie wyskoczy, możesz wyciągnąć całkowicie i po obu stronach będzie miejsce na kartę SIM. Więc wystarczy wyrównać kartę SIM z fazowaniem, które jest na slocie i to pozwoli Ci to zrobić. I są dwa sloty do tego. Polub i zasubskrybuj.